25 lighters on my dresser, dresser. Yes, sir. I got to get paid.
Cut me down.
Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, ja jestem Matthew, a to jest Gta Vice City. Tworzymy własną historię właściwie. No i kontynuując, wybieramy się teraz na jakąś misję. Czekajcie chwilkę, tylko zerknę sobie na opcję. O dobra, wszystko działa, mi coś tam myszka nie tagowała. No i w ostatnim odcinku właśnie zadzwonił do nas jakiś typek i powiedział, żeby właśnie przyjść do budki telefonicznej, więc tam będę chciał się teraz wybrać. Ale to jest... Pojedziemy sobie motorem. Proszę bardzo, jest. Fajnie się to motorkiem jeździ. Mam nadzieję, że teraz z głosem będzie już wszystko w porządku. Będę staram się cały czas jakieś nowe programy do tego stosować, żeby to wyglądało jak najlepiej i przyzwoicie do słuchania było. Dobra, tutaj gdzieś jest ten. O, słychać, że dzwoni. Pierwszej koleś. Tu mam ważny telefon. Dostawca pizzy, no proszę.
Mr. Teal, your help in eradicating those out-of-towners was invaluable to business. I have more work for you with a more hands-on approach. Your next job is taped under the phone.
No dobrze. Nie mam tam. Pozostało dostaw 49. Musimy zabić jakiegoś dostawcę pizzy, ale na razie nie ma żadnego pojazdu, którym mógłbym się tutaj poruszać. Jest jakiś motor. Właściwie to cross. Spróbuję się go złapać.
Suspect last seen in a red motorbike.
Dobra, gdzieś tu jeździ. On chyba będzie tylko w kółko jeździ, więc mamy szansę go złapać, ale nam jakby czas leci, bo to tak jakby czas pozostało dostaw, więc... O, już go widzę, tam jedzie. Spróbuję go zwalić z tego jego motorka i pokazać mu wtedy, gdzie raki zimują. Kurwa mać. Fuck.
Szwak, samochód mi nie jest tu potrzebny, jakieś gówno. Kurwa mać. Spierdzielaj, śmieciu. To mam ważną misję do zrobienia, zostało mi jedynie 30 sekund. Kurwy.
Slow down, pal. Don't be that way.
Dziękuję, do widzenia. Myślałem, że mi się uda. Ja pierdzielę. Oh. Na szczęście, na szczęście się udało. Kilka osób mi mówiło, żebym się po prostu rozluźnił w tych grach i był po prostu sobą i tyle, nie? I sobie po prostu robił misję i tyle. Tak by było najlepiej, więc ja się rozluźniam, no i kurczę, będziemy sobie robić te misyjki jak leci. Myślę, będę wybierał tak troszkę nowsze, trochę starsze, bo to zależy jak to będzie tutaj ta sytuacja wyglądała z tymi misjami, czy będzie ich dużo na raz, czy po kolei będzie to właśnie tak jak pokazywane raz na jakiś czas jakaś inna misja. Więc zobaczymy jeszcze, jak to się tutaj potoczy. Na razie sobie zapiszę, jak mówiłem, będę po każdej misji zapisywał, żeby nam w razie czego, jak się nam nie uda, to kurczę, to powtórzymy sobie bez zapisu, nie? Właściwie z zapisem. Dobra, jedziemy do L, do naszego prawnika. Ciekawe, co nasz ten... Oh shit, przepraszam. Co nasz ten prawnik nam powie. Właściwie to nie wiem, ile gram, więc tak będę grał na oko gdzieś. Myślę, że około 20 minut będzie najlepiej. Albo po prostu będę sobie grał i zrobię taką długą ciągłość z tego. Właściwie 2 czy 3 odcinki będę sobie grał i tyle. Tyle, ile będę miał czasu potrzebnego do sobie po prostu pogrania i tyle, nie? Okej.
Avery goes without saying. Tommy, Tommy, any progress? No, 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 no. Tell me later, tell me later. Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party.
Not in person?
Howdy.
Avery here has a proposition.
Słuchamy.
Haven't we got other things on our mind?
I'm trying to keep the wolves from the door, so could you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor, okay?
Now just calm down, both of you.
Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt nap.
Okay, what can I do for you?
This delivery company's got its depot on some prime land. They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat. So we got to go in there and smoke that vermin out. Head on down there and stir up a hornet's nest. The security will have their hands full, and then you can sneak in and put them out of business.
And you could drop by Raphael's for a change of clothes. You might be there a while, but yeah, go for it.
Should be a riot.
If the balls drop like they should, stop by my office sometime.
Who are these pricks anyway? Lawyer pricks, rug-wearing pricks, surrounded by pricks.
<laughs> Dobra, jedziemy po cichu do Rafaela. Mamy załatwić jakąś przedsiębiorstwo jakieś. Dobra, na razie po ciuszki pojedziemy sobie. Mam nadzieję, że tu mi nic nie wyskoczy. Dobra, prujem, prujem, ile wlezie. Fajne te misje. Właściwie. Fuck, nie pojechałem po ciuchy. Na pewno nie będę mógł tego zrobić.
Now that's what I call a record for young people. I mean, don't you just hate old people who try to...
Tak, muszę po ciuchy jechać. Muszę być pracownikiem, cholera, żeby ich tam zaatakować. Jadę, jadę. Ale że zrobiłem błąd wielki. Pały się tu kręcą. Dobra. Po trawie, nie po trawie, jedziemy do celu bynajmniej. Proszę. No proszę bardzo. No proszę. Chyba nie mam broni, cholera, nie będę miał czym tych beczek rozpierdzielić. Coś mi się tak zdaje, że będzie kicha z tej misji. Będę musiał ją sobie powtórzyć jeszcze raz. Ale niestety takie błędy się zdarzają. Mam już 1200 na koncie, więc nie jest najgorzej. Wow, wow. Kolega. Noż, pięknie, żebym to zrobił. Uczę się jeździć od najlepszych. <laughs> Wiedziałem co zrobić, pamiętam tę misję z tam wcześniej. Nie mam pistoletu, żeby strzelać w beczki.
At any rate,
Zrobię tam taki myk, zobaczcie. Próbuję podjechać tutaj. Wyjść i rozpierdzielić te beczki, żeby wszystko wybuchło razem. Jeszcze w pizdu. Hehehe, zaliczone, zaliczone. Spierdzielam stąd. No teraz może pracować u Avery'ego Carringtona. A najpierw sobie jadę zapisać, kupię trochę ammo, jeśli się da. Nie, nie da się tu nigdzie jeszcze. Hehehe, udało się. Ja myślałem, że już nie da rady, jak nie ma żadnej broni, żeby to rozpieprzyć te beczki, nie? Bo się nie da inaczej niż bronią. Więc myślałem, że będzie dupa. Po misji trzeba będzie jakoś broń zdobyć. Ale na szczęście przyjechaliśmy jakiegoś pracownika, który miał broń przy sobie i nie mieliśmy wtedy jakoś gwiazdek. Zbytnio, bo tam chyba tylko był jeden chyba był, no. A nie, to nie tu. Dalej. Jeśli myślicie, czym nagrywam, to nagrywam Frapsem grę oczywiście. A dźwięk teraz akurat próbuję nowym programem Adobe Audition 03 czy 3.0?
Hola, is this Mr. Vercetti? Yeah. This is Cortez. You were at my party?
3.0 chyba.
Yeah, I remember. Mr. Vercetti, it was a most unfortunate incident that happened with your business deal. I know.
Jakiś interes mamy.
I want you to know me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it. If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the boat, huh? Okay? Good day.
Senior. Dostawca pizzy, zapisujemy. Ok. Na Ocean Beach mamy jakiś ten mapa. Broń jest tutaj. Nie mogę tego jakoś oznaczyć. Nie widzę tej broni tutaj, cholera. Dobra. Siądźmy sobie. Broń chyba gdzieś była w tamtą stronę, jak się nie mylę. Tak, tak, dobrze. Tak jak wcześniej żeśmy kupowali. Kupię tylko ammo. Chyba że jeszcze można będzie coś kupić wtedy, to nie będzie problemu. Kamizelka mi... What the f... Coś się dzieje. Tak na wodzie rzuca? Dobry. Chciałbym kupić ammo. Nie mają tego towaru. Ale mają to. Uzi. Jeszcze z ammo mu dokupimy i jak to się chodzi enterem. Dobra. Mamy trochę broni.
What the Jakiś motor leży. Pojedziemy sobie motorem, chyba będzie szybciej. Misja, misja. Pojadę... Nie wiem, do A spróbujemy. Zobaczę, co tam będzie. Dobra. Kurde. Zabiję się kiedyś. Dobra. Wezmę samochód. Na spokojnie, na spokojnie. Samochodzik jest lepszy. 4 kółka. 4 kółeczka. Gdzieś niedaleko powinno być coś, co mnie usatysfakcjonuje, ale nie jestem pewien. A chodzi mi o kamizelkę, którą żeśmy widzieli tam. Przydałaby mi się oczywiście na misji. Mam tylko 78, a jak wiecie, ja lubię szybko ginąć. Fuck. No u mnie to pięknej jazdy nie zobaczycie, bo coś by się nie stało, jakbym coś nie rozpieprzył. Proszę, no proszę. Dobra. Jest git. Kierujmy się w stronę jakiejś misji. Dobra. Właśnie. Cóż tutaj? Trafne argumenty. Misja. Zobaczmy. No jedzie jakiś... A, on podjeżdża. Bez nikogo? No to... <clears throat> Dobra, jest, jest.
Come in and park yourself on the hide, son.
No widzę, whisky na pewno piją.
Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth. And by golly, he never did. Would you like a drop of the old Kentucky?
Kentucky.
No thanks.
A clean thinker. I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing. It's about dirt and the will to claim that dirt. You with me, son?
Oh, yeah.
Well, I need some tenacious bastard to let go of some dirt. And you look to me like the kind of guy to persuade him.
Persuasion's my forte.
Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course. They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers. Go beat 8 tons of crap out of him. Here now, I got you a membership. And boy, you're gonna need more appropriate clothing.
Mhm.
This guy's my new friend. I never had a friend with a hoodie before.
Odbierz strój do golfa ze sklepu Jack Sport. To jedymy.
Z tego, co się dowiedziałem, to by tutaj zarobić jeszcze jakby forsę, na razie jej mamy wystarczająco, myślę, do zakupu broni i ammo ewentualnie. To najlepszym sposobem na zarabianie jest pracować jako taksówkarz, nie? Tak było właściwie, to tak było w San Andreas, jak się grało, a tutaj to nie wiem. Będziemy musieli ten patent sprawdzić, czy to tutaj też będzie.
Is this me?
Nice ass, baby.
<laughs> Ładna płcia kotka.
Oye, cuidado.
Dobra, jedziemy do klubu golfowego Lee of Links i będziemy musieli prawdopodobnie kogoś zabić. O fuck, tylko już to? Ja też znam tutaj patent na tą grę, więc chciałbym jakiś motor, choć kurde, nie wiem, czy tu coś znajdę.
Damn, these clubs keep getting worse and worse.
Nie ma teraz żadnych motorów. Spierdzielać mi z drogi, bo rozpierdol się szykuje. Kurde, nie ma. Kurde, potrzebny motor. Dobra, dupa. Pojedziemy tak. Znam dobry patent na tę misję akurat, bo mi się przypominam sobie ją bardzo dobrze nawet. No i zmieni kolor, kurde. Szybki. Aha, cel gra w golfa i mamy sprawić, żeby to było jego ostatnia rozgrywka. No dobrze, spróbujmy. No i proszę, mamy. Też umiem się posługiwać pałką. Ciekawe, czy da się przeskoczyć. Nie. Dobra, wejdziemy tak. Czy tu mamy jakiś pojazd? What the? Okay.
Hey, caddy, get over here.
Mamy wózek.
Hey, give me back the cash.
Like our ancient
Wiecie, jak to <laughs> najlepiej to zrobić? Zobaczcie. Mamy taką zabójczą siłę, że możemy te wszystkie wózki golfowe wpieprzyć do wody. Dzięki czemu oni nie będą... Co to jest?
Kogo oni tutaj sapią? Da się tu walnąć do wody?
Cut me down.